Wykopaliska z epoki dinozaurów na scenie teatru Tediego Wolfa. Przeżyjcie to razem z nami, póki żyje jeszcze obsada! Jak możemy angażować do teatru kogoś, kto przez pół wieku pokazuje w telewizji, jak się kroi cebulę, no? Ja tutaj jestem dyrektorem.
Buraki robią teraz oszałamiającą karierę.
Witam wszystkich na konferencji prasowej poświęconej najnowszej sztuce teatru Tediego Wolfa. Marcus Bonaticelli, George Labriński, jest, jest, dotarli, dotarli, jest Betty Galan, wielkie brawa, drodzy Państwo. Witamy, witamy serdecznie.
Co to za sztuka?
Genesis, tak, początek życia, to jest dramat psychologiczny w trzech aktach dla dwojga znakomitych aktorów.
No jestem.
Miał pan sobie pójść!
Dokąd chcę.
No właśnie tak!
No właśnie poszedłem, no chciałem pójść tutaj, więc poszedłem tutaj. I jestem tutaj, bo tutaj chciałem pójść. O. A, teraz bym chętnie zapalił.